Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta kropka store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Ała! Za co?
Weszło po prostu tak ładnie.
Czemu ty mnie w ogóle dotykasz? No zostaw mnie! No weź, bo mi kości strzelają, stara jestem.
Ale dlaczego ci strzelają?
No proszę mnie nie dotykać.
A co to taki syf z tyłu? Co to jest z tyłu?
To są twoje piękne nowe bluzy.
Piękne nowe bluzy?
Do nabycia w sklepie?
Tak, to jest ten syf.
Jakim?
Yy, kamerzysta Story?
Tak, dokładnie.
Albo kamerzysta V I P, coś takiego.
Kamerzysta story.
Dlaczego jej nie nałożyłaś?
Bo jest za gorąco.
Ale ta bluza do ciebie nie pasuje, Wiolka, w ogóle.
Dlaczego?
Bardziej do jaszczura by pasowała.
W ogóle Jaszcz, Jaszczur zadzwonił właśnie, żeby mu zostawić szarą jedną, bo on chce mieć taką samą jak on.
Ale jaszczur już tutaj ma. Tak, szarą.
Dobra, wiesz co, yy, Kamuś, masz rację, nie pasuje mi ta bluza. To idę ją ściągnąć. Masz rację, nie pasuje mi ta bluza.
No ale to dlaczego w takim razie?
Nie no, już ją pobrudziłaś, musisz w niej chodzić, nie ma tak. Ała!
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Specjalnie wyszedłem na zewnątrz, żeby mnie nikt nie słyszał, a tym bardziej Karina, bo w dzisiejszym odcinku będziemy denerwować moją dziewczynę. Tak, dokładnie, będziemy denerwować Karinę przez cały, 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 cały dzień. Jestem bardzo ciekawy jej reakcji, nie wiem jak wy, ale czuję, że dzisiejszy odcinek będzie gruby. A jeżeli ty jesteś nowy na kanale, tak, dokładnie do ciebie mówię, i nie zostawiłeś takiego samego czerwonego przycisku, jaki widzisz na moim paluszku tam na dole, to zostaw, ty, tak, dokładnie ty, zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. No i w dzisiejszym odcinku szykuje się ostra jadka. Ostra jadka, która, za którą pewnie ja oberwę, jak zwykle zresztą. No ale cóż, no czego się dla was nie robi. Także na samym początku się wkurzałem, także mieliście mały przedsmak tego, co będzie się działo w dzisiejszym odcinku, ale postaram się zrobić to troszeczkę inteligentniej niż e, widzieliście to na samym początku. No cóż, no zaczynajmy w każdym razie. Jeżeli Karina się zorientuje, że ją denerwuję, to i tak nie przestanę. Będę ją wkurzać po prostu przez cały dzień, także spodziewajcie się zajebistych reakcji. Zapraszam Państwa do oglądania. Karin, Karin, Karin.
Słucham? No weź, no. Gdzie z tą kamerą?
Poczekaj, muszę usiąść.
No nie no, przecież fotel się popsuje!
O. Jak się popsuje, no co ty?
Weź odejdź.
Ale w dobrej pozycji teraz jesteś.
Ale ci zaraz zrzucę stąd.
O Jezu.
No przestań, bo mi krzywdę zrobisz, albo ja tobie.
Jaką krzywdę. O, wow.
No zostaw mnie.
<laughs> No przepraszam, no tak, to joga.
No przestań, ała!
Joga, Karinka.
No zostaw, jogę się robi na macie, na podłodze.
No czemu na macie? No.
No nie zmazuj mi makijażu, wyjdź stąd. Nie może.
Po, po, poćwiczymy jogę? Czy nie poćwiczymy jogi?
To są brzuszki chyba, opak.
Ała!
Staruch.
Ała! <laughs> Zaraz spadnę! Naprawdę spadnę! Karina, Karina, no naprawdę spadnę! Ej! Nie!
No
Masz za karę.
Jesteś niebezpieczny.
weź, ała!
Masz za karę.
Jesteś nienormalny.
Ała! Myślałem, że poćwiczymy jogę i co?
To kup matę najpierw.
I oszukałaś mnie. Teraz mi plecy bolą.
W tej lepiej?
Nie. <laughs> Nadal źle.
Ostatnio to ci się przytyło chyba, co?
No powodzi się, powodzi.
Ale taką, taki celulit na dupsku masz teraz?
No nikt nie jest taki idealny jak ty.
I rozstępy?
Rozstępy to ja zawsze miałam.
Miałeś zawsze rozstępy?
No, dlatego chudziutka.
Ale taką dużą dupę teraz masz.
Taką amerykańską.
Wylewać się z gaci, naprawdę.
Taką murzyńską.
Wiolka, to niedługo będziesz wyglądać jak Wiolka.
Nie polecam, nie polecam.
Weź się aż takiej nie wyzywaj, stary.
Jak? Cię nie wyzywam.
Mówisz, że gorzej od Wielki niedługo będzie.
Nie, powiedziałem, że będzie jak Wiolka.
Dobra, Mariusz! Nie miałeś wyjść na dwór? No wyjdź na dwór, zobaczycie, tam nie ma.
Nikt nie jest taki chudziutki jak ty, z tym bojlerkiem.
Teraz.
Ale co, już, już się denerwujesz, czy co?
Nie.
Nie denerwujesz się?
No nie, tylko skoro mnie oceniasz, to najpierw spójrz na siebie.
No właśnie, jak nas, nas ocenia, to
Ale ja... No zobacz.
No tak, weź do góry, no.
sprawdź swój brzuszek.
To co, Karinka?
Ała, no przestań mnie szarpać.
No to chodź się pobawić ze mną, no.
Bo y, złożę cię na błękitną linię, czy tam niebieską.
Chodź, zatańczymy.
A!
Ja pierdzielę.
No weź, bo się uderzę nogą w
Ale czerwony kamuś!
O Jezu.
Co mu się Co ci się dzisiaj stało?
Ty jesteś normalny, znowu się czujesz.
O Boże, jaki staruszek!
Chodź, zatańczymy, no chodź.
To puść muzykę może.
Chodź, zatańczymy.
Puść muzykę.
Albo nie, nie chcę się tańczyć z tobą. Za gruba jesteś.
<laughs> O nie!
A ty sam zbyt mało przystojny. Nie masz kaloryfera.
Cóż, wydaje mi się, że denerwowanie jej nie jest najlepszym sposobem, bo jak ja zwracam na nią uwagę, to ona się nie denerwuje. Pomimo, że jej dokuczam, ona się nie denerwuje, bo ona lubi być w centrum uwagi, czyli wydaje mi się, że jakiś inny sposób muszę wymyślić. Jak wymyślę coś, no to po prostu wracam do was już z filmem. Na razie nie zorientowała się, że nagrywam, także jest gitarka. Pomożecie mi powkurzać Karinę?
No kurde, normalnie.
No kurde, bez problemu.
No to wymyślcie coś, wymyślcie coś.
No spoko, ja mogę coś wymyślić.
Ty słuchaj, ona ma, wiesz co, nie lubi, gdy jej się ciuchów ubie, e, brudzi czy coś takiego, można...
A ja zauważyłem, że ona taka jest cięta na to, jak ty na przykład się obejrzysz za jakąś dziewczyną czy coś.
Ale ty dawaj, przeglądaj Tindera przy niej, czy coś takiego.
Albo Tindera sobie zainstaluj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I pobierz sobie Tindera i przy niej sobie przeglądaj.
Zainstaluj.
Dobra.
Albo ja jej powiem, że zobacz, co on robi, zobacz, co on robi.
To ty nagrywaj Wiolka, ale spod, spod tego, spod, spod pyka.
Dobra, okej, ja wiem jak.
A co ty oglądasz?
Nic nie zobacz.
Ty, Karina, widziałaś ten telewizor?
Co to jest? Ojej, no jaka brzydka. Fuj! Ty to gustu jednak nie masz.
Ty i lajki daję, patrz.
Ojej,
Wszystkim.
Nie no, tej nie.
ale śląwiary, fuj!
Ty wszystkim takim brzydkim nawet lajki daję, zobacz.
No wiesz, no to do mnie to jest bez, bez podjazdu.
O, ta jest fajna, zobacz. Czy nie?
No nie wiem, ja w wieku osiemnastu lat nie wstawiałam
Co, co sądzisz?
No nie wiem, ale...
takich zdjęć.
Ja wiem, że tobie się podobają wszystkie po prostu oprócz Kariny, ale...
<laughs> Gotowi do wyjścia?
Dla mnie to tam wiesz.
No dobra, przestań to Ja się mnie nie denerwuj, bo chodzimy już.
Ale to ma tyłek fajny.
Ale czekaj, no chcę...
Daj ten telefon.
Ale co? No, no zaraz.
No chodź. Idziemy stąd.
Ty, o taka, zobacz, ta jest dobra, nie?
Ale to, to jest petarda, no. To, to jest petarda. A pisałeś coś z nią, tak?
Petardy to są na Sylwestra.
Super lajka jej daj, stary.
Żeby odwzorowanie pieniądze.
No, ale dostała super lajka. To też ta całkiem niezła, nie?
No dobra, ja nie mam czasu na jakieś twoje gierki.
No, fajne.
Daj ten telefon i wyjdź z tej aplikacji, a jeżeli to usuń.
No dlaczego? No przecież ja lubię.
I się nie uśmiechaj głupio. Bo to ja wiem, że to...
Lubię popatrzeć na dziewczynki.
No to sobie patrz.
Mo mo mogę otworzyć, już proszę, ot otwieram. Włóż świnię do bagażnika.
Chyba sam będziesz jechał w bagażniku.
Świnie do piekarnika
Jaszczur, ale co ty nie...
Z tego auta.
się wkłada.
Czemu się nie przywitałeś ze swoją dziewczyną?
No, ja, no jak, a ty nie widziałeś, ja się witałem.
Zostaw mnie.
Ale co się stało?
Ona jest obrażona na ciebie.
Z tego auta, co wy tutaj zrobiliście?
A dlaczego jest obrażona?
Specjalnie to zrobiliście? No powąchaj, powąchaj, jak tu śmierdzi.
Z skórą, nowością.
Jakby tutaj coś zdechło.
Chyba z skórą czegoś zdechłego.
Nie, mi tam ładnie pachnie.
Coś może zdechło tu, może świnka.
Zeszły... A w ogóle umyłaś włosy, bo masz jakieś takie tłuste.
Ogólnie denerwujemy Karinę przez cały dzień, znaczy ja denerwuję, wy musicie nic nie mówić.
A, taki jest film, tak?
No ja mam czyściutkie włosy.
Tak, ale ona się denerwuje bardziej na to, czego ja nie robię celowo.
Aha. <laughs>
Ale twoja dziewczyna ładnie wygląda dzisiaj, dałeś jej buziaka.
Dobra, na co ona jest obrażona?
No, to, no nie mogę ci powiedzieć. Widziała twoje zdjęcie.
Skończysz? Wyłącz to.
Co ty robisz za przeproszeniem?
Jakie zdjęcie?
No bo ja nie chcę z Wiolką tam siedzieć z tyłu z nimi, bo oni się będą znowu całować.
W sumie dużo tu jest miejsca, ale to w sumie będzie mu wygodnie, nie?
Możemy już jechać?
Możemy.
Przecież to jest niebezpieczne, jesteście nienormalni.
Trudno! To może, to może ty tam
Nie podnoś do mnie głosu.
Idź z nim.
powinnaś wejść.
Zaraz ty tam będziesz jechał, bo w ogóle z nami nie będziesz. W ogóle po co ona z nami jedzie? Do czego ona jest potrzebna?
Bo jadę, bo tak...
Właśnie po co ona z nami jedzie?
Nie.
Po co nam dwie świnie?
No bo to mi tą trzeba do weterynarza zabrać.
<laughs> No tak.
A Karinka co robi?
Szykuję się do jazdy.
Szykujesz się do jazdy?
Tak.
Jazdy konnej.
Ostatnio przecież jeździliśmy konno.
No to trzeba czas konno jeździć.
Nieprawda. Zawsze chciałam się zapisać do stadniny.
Prawda, prawda.
Ktoś mi... Ała! No weź mnie nie maltretuj. Powiem mamie, zostaw! No nienormalny jesteś.
Powiem mamie, Boże.
No nie rób mi afro, no. Jak ja będę wyglądać?
Podaj świniaka.
Nie dam rady.
No podaj świniaka.
Ale już usiadłem.
No podaj świniaka.
No musi się sama wziąć. Już się zapiąłem.
No podaj świniaka, no.
Ale już, już się zapiąłem.
Dobra, da sobie radę, co ona jest?
No, po, no weź tego świniaka.
To jest dla świnki.
O, ale dupcia. O.
Ale ty masz ładne włosy dzisiaj.
Nie dotykajcie mnie.
No, takie te długie, ojeju.
A co to za okularki są w ogóle?
No mogę przymierzyć?
Co?
No ja przymierzę.
Ale długie masz, ojeju.
To są takie fajne, designerskie od designerów.
No, nigdy takich nie będziesz miała, chyba że na nogach.
<laughs> Kurde.
Jak to, co to robi?
Załóż sobie, Karinkę.
Aha, okej. Rozumiem.
Karinka, brama jest zamknięta, trzeba otworzyć.
Ty nigdy nie otwierasz, więc powinnaś chociaż raz tam iść.
Tym razem też nie otworzę, ponieważ trzymam świniaka.
Dasz radę. No.
Uwierz, że spadnie, nigdzie nie idę.
No idź otworzyć.
No nie mam, ja nie dam rady, bo pasy zapiąłem.
No nie, dajcie mi spokój. Ja mam zapięte pasy, świnkę na kolanach.
Mm.
Dasz radę.
No idź otworzyć, no.
No idź otworzyć.
No idź otworzyć, no.
Ja nie dam rady się odpiąć, bo tu Wiola siedzi i nie da się.
No idź otworzyć.
No idź otworzyć.
No idź otworzyć.
Nie.
No otwórz.
No idź.
No idź otworzyć,
Twoja kolej jest.
Szkoda czasu, no.
księżniczko.
No Musisz.
No poczekamy.
Dobra, to czekamy.
Poczekamy.
Jedźmy, bo świniakowi się pić.
No nie, no to trudno, no.
To jedźmy, chcemy jechać, ale ty drzwi nie otwierasz, no.
No idź otworzyć bramę, Karina.
No to musi ktoś wysiąść i wziąć ode mnie świniaka.
No to weź, Jaszczur, weź od niego świniaka.
Od niej świniaka.
Ja?
Tak.
No weź, no. No co tak się patrzysz?
Nie patrzy się tego, coś śpieszy nam się.
No to trzeba było iść i szybciej to otworzyć.
Nie, trzeba było nie czekać na jaszczura.
Ale jest, ale ten kamuś, ale jest zażenowana, ona tego nienawidzi.
Naprawdę, no. Jest zdenerwowana już trochę, jest
No.
Nie, poddenerwowana, ona nie jest jeszcze zdenerwowana, jest
zdenerwowana. Ona nie jest zdenerwowana, tylko jest...
Ale ona, ale ona nigdy nie otwiera bramy, więc ona już jest...
Nie, czasami otwiera.
Tak, ja nigdy nie widziałam.
O, policja.
No to może byś zwolnił.
No to chyba trzeba przyspieszyć.
No nienormalny jesteś, no świnia jest tutaj, kamera leci. Co ty odwalasz? A później na mnie zwali, że ci popsułam kamerę, no świnka tutaj jest.
No co odwala? No i co w związku z tym?
Zwolnij, bo wysiądę stąd i pojadę autobusem.
Nie, daj spokój, no przyjedziemy normalnie.
No nienormalny.
Trzeba wyprzedzić.
Jezu, jak ty jedziesz!
To przecież czołówa będzie.
Stary!
No dobra, no to będzie, no to czasami, czasami...
No dobra, to że ty masz w domu swoje życie, nie znaczy, że ja mam.
Dobra, daj spokój tam, przesadzasz.
To ty przesadzasz. Wiesz co?
Co?
No zjadłabym coś, coś do kebabika.
Co byś zjadła?
A od kiedy ty takie niezdrowe rzeczy jesz?
Ale z kurczaczkiem. Nie, nie, nie.
Nie ze świnką?
Nie, ze świnką nie.
Ze świnką.
Chyba że będzie baraninka, to z baraninką.
To czyli baraninę zjesz, ale świnki już nie zjesz.
Tak.
No dobra, no to może być. To co?
A jakby były małe?
Też jesteście głodni?
No ja to zawsze.
No ja bym też coś w sumie opierdzielił.
No ja wiem, że ty zawsze jesteś głodny. To co, dla ciebie X X X X X L?
<laughs>
Tak.
Taki wiesz, jak mój.
Taki kepson. A
Yy, ten.
Taki jak co twoje.
ten, kogoś...
A gdzie w ogóle Wiolka jest?
Nie, nie właśnie.
No właśnie, mówi, że kogoś uratował.
No nie widziałeś, że poszła na Melinę z takimi patusami coś tam robić.
Jakieś dwa...
A to z tymi patusami poszła?
Ta.
No ona poszła z tymi patusami spod sklepu.
Ona się z nimi najpierw przytulała pod sklepem tam, a potem z nimi
No.
Ale to ona, ona jakoś tak często po tych melinach chodzi, ja nie wiem, o co chodzi.
poszła do domu do nich. Jak oni wyglądali w ogóle i oni ją ciągnęli, oni, a ona normalnie poszła.
Z tymi melinami.
No nie wiem, Jaszczur, ja bym zazdrosny. Nie chcesz iść z nami?
Nie, ty wiesz, co ja lubię przecież.
No wiem, co lubisz.
No.
No dobra, to co? Ja wiem, jak ją wkurzyć. Ona nienawidzi cebuli.
A co? Cebuli? No ona zawsze gada, że nie śmierdzi tą cebulą i...
No i co? Ale to jak jej weźmiesz stary z cebulą, to nawet tego nie czuć w tym kebabie. Bo oni tam trochę tego dają.
Oj, oj, żebyś się nie zdziwił. Ona zrobi taką awanturę, że to jest cholera, nie? Bo ona doskonale wie, że jeżeli ja wezmę z cebulą, to będzie...
Ale ostatnio też właśnie ja jej...
To dawaj ty, wywalimy wszystko i samą cebulę wywalimy, co?
Ale to, to jest nienormalne dla mnie, bo ostatnio też ja
Może samą cebulę.
Nie, po...
kupiłem, ja kupiłem cebulę do
Da radę, tak?
nie, powiedz, że bardzo dużo cebuli chce, chcemy.
jej... Ale ja kupiłem ostatnio cebulę do jajecznicy, to ona mi wyrzuciła tą cebulę, ty.
Masz, Jaszczur.
No, bo ona właśnie ma z tą cebulą jakąś fobię chyba, ty. Jak normalnie ja raz zjadłem jeden plasterek i nikt normalny by nie wyczuł, ona wyczuła, jak ja dwa metry od niej stałem.
No.
<laughs> No, ona z tą cebulą to ma grubo.
Tragedia.
Dzień dobry. Poproszę dla mnie rolo największe jakie jest. Rolo największe takie. Mieszane sosy i do jednego małego, żeby było dużo, dużo cebuli.
To był twój pomysł, pamiętaj.
No dobra, no zobaczymy.
Tak, tak.
Zaraz będzie, ale zamknij oczy.
Mm.
Zdejmij okulary, zdejmij oczy, bo mam coś dla ciebie.
Dlaczego mam zdjąć okulary?
No zdejmij okulary, proszę. I zamknij oczy, żebym widział, że masz zamknięte oczy. No proszę, no Karinka.
No boję się.
No zrób.
Znowu jakaś niespodzianka?
No i zamknij oczy. I weź wystaw rączki. Wystaw rączki.
Ale ja się boję.
No nie bój się! Już zamknęłaś?
Mhm.
Na pewno zamknięte?
A kiedy mam otwarcie?
Nienormalny jesteś. Fajnie, poparzyłeś mi rękę, jesteś nienormalny. Dostaniesz za swoje. No chodź, na czółko, chodź.
No to tylko, to tylko pokrzywa.
No chodź, co pokrzywa, poparzyłeś mi ręce.
To daj spokój.
No patrz, co mi zrobiłeś, dlaczego ty mi to zrobiłeś?
To tylko pokrzywa. No bez przesady.
Patrz, co zrobiłeś, pulsuje mi to.
Ta pulsuje od razu.
No pulsuje, no nie widzisz, jak się rusza, przecież czuję, że mi się rusza.
No dobra, ty delikatnie jesteś poparzona.
Ale to nie jest śmieszne. Co, co jestem? Delikatnie poparzona.
No tak, no ale bez...
To trzeba było mi, nie wiem, na czoło przyłożyć od razu.
No ale no to wiesz, taki żarcik, kochanie.
Ale to nie jest śmieszne, to nie jest prima aprilis. Nie wiem, masz jakiś zły dzień, czy co? Chcesz się, nie wiem, powyżywać na kimś?
Nie. Nie.
Weź Karinka, ten jest dla ciebie, no.
No zjedz no.
Nie będę tego jadła.
Proszę.
Ale to kupił jaszczur, a nie on.
Boli mnie, no, ta, palec, zobacz, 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 co mi zrobiłeś.
Ale zamówiliśmy dla ciebie i co,
Ale
No bez przesady.
zmarnuje się?
to ci zrobił kamerzysta, a nie, a nie jaszczur.
Kebabik turecki, siedzimy po turecku, turecki kebabik. No, amciu amu.
No dobra. A jakie sosy?
Ten gościu tam.
Mówi, że dobre.
Sosy takie, wiesz, białe.
Mieszane, dobre.
Tak?
Takie jak lubisz.
Tak jak uwielbiasz. Co?
Co jest?
Co się stało?
Tu jest cebula!
Ale co, ale co?
No co za debil, no kurwa!
Ale co?
Cebulę mi daliście! Tu jest sama cebula w tym kebabie, weź to sobie spróbuj!
Jaką cebulę?
Jaka cebula?
Co się śmiejesz jeszcze?
Przecież tam nie ma cebuli!
No kurde!
Co ty, jaszczur, zamówiłeś?
Przecież my wiemy, że ty bez cebuli.
Weź sobie to ugryź, to jest obrzydliwe, zaś się zżygam tutaj!
Ale to musiał ten Turec dodać niechcący.
No daj spokój, no.
Po co to nagrywasz?
Ale to nawet jakby mu wpadło trochę cebuli tam, to co?
Ochyda, obrzydliwy, zobacz, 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 ile tu jest cebuli.
Lubisz cebulkę!
To jest sama cebula, ale ja nie lubię cebuli, nienawidzę
Ale wszyscy mamy z cebulą.
Lubisz cebulkę, lubisz.
cebuli. Powiedziałam, proszę mi zamówić to, co ja lubię. A dostałam jakieś gówno!
Lubisz cebulkę, co ty gadasz?
Ale co na mnie krzyczysz? Ja mówiłem, że bez cebuli. Ten był pisiakiem, był zaznaczony, że bez cebuli pisiakiem zaznaczył.
Jesteście obrzydliwi. Gówno prawda, specjalnie to pewnie zrobiliście.
Nie, zajebisty kebabik, co?
Mmm, jakie dobre.
Ja nie wierzę w to, że on się pomylił.
Ale dobre te kebaby. Mm, no, no.
Nie no, musiał się pomylić, bo wszyscy mamy z cebulą, ale delikatnie, bo my byliśmy bez cebuli jeden. Co, co jest?
Ty, Wiolka mówi, że już na chatę wróciła.
I co w związku z tym?
To dawaj zrobimy tak, że ona...
Że?
Że, że ona się ubierze w Kariny ciuchy. Co? Ona się wkurzy, Karina, że, że Wiolka jej ciuchy bierze, nie?
E, możecie, możecie, już, już zaraz zrobimy.
Dobry plan?
No, moim zdaniem dobry, to dzwoń do Wiolki.
No, dobra, dzwonię.
I niech wyśle zdjęcia, takie wiesz, e, ona, jak żeby jej sukienkę ubrała, ona nie lubi, e, najbardziej jej zależy na sukienkach.
Tak?
Tak, i żeby kilka, kilka stylizacji ubrała. Dobra, dawajcie zdjęcie robimy. Jaszczur, bo ja i tak już podpieprzałem, to może teraz twoja kolej.
Ale co?
Odjedziesz. Ona poszła do sklepu.
No, no jak chcemy ją wkurzyć, no to w sumie no tak.
Po...
Możemy odjechać.
Co? W sumie?
Odjedźmy po prostu stąd.
Ona się zdenerwuje, nie?
No a kto by się nie zdenerwował, jakbyś go zostawił, no stary.
Ale to dopiero jak wyjdzie.
Jak będzie dopiero patrzeć i, pat i wychodzić, tak?
No tak, no. To, ale ty, ty prowadzisz.
<laughs> Tak chamsko.
Ty prowadzisz, bo ja...
Aha, żeby było na mnie, tak?
Tak, żeby było na ciebie, bo i na mnie już jest.
A, no tak. No dobra, no co?
A ja co mam zrobić jej?
No coś zaraz wymyślimy dla ciebie.
A mogę jej wrzucić telefon do wody?
No co ty, za grubo chyba. Telefon nie rozwalisz?
Nie, no jakoś inaczej. A może samego case'a?
Czy ma wodoodporny?
Ona się nie skapnie.
A może case?
Ona ma nie wodoodporny?
Ma wodoodporny, ale jej się rozwalił.
A, to dupa.
W sensie ma uszkodzony, więc...
No to case'a zdejmę i wrzucę case'a do basenu.
Bo ona będzie myślała, że telefon, tak?
I jak będziemy w domu.
Dobra, to wsiadaj już za kierownicę, bo ona zaraz wyjdzie. Poczekaj, no dobra, niech podejdzie i złapie za klamkę. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 po, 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 po tak szybko. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Poczekaj, niech podejdzie do klamki i znowu, znowu ten. Czekaj, ja się przesunę. Niech podejdzie.
Nie zauważyłem cię, chciałem przestawić.
Otworzę, otworzę, otworzę jej drzwi i znowu odjedziemy.
Chciałem przestawić.
Chodź, siadaj.
Ogarnijcie dupę.
Dawaj, jedź.
Już?
No.
Dobra, stój, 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 stój.
Znowu?
No.
No czemu nie wsiadasz?
No ja chciałem obrócić.
Czemu nie wsiadasz?
Jakiegoś kotka i myszkę!
Chciałem zawrócić, żeby lepiej ci się wsiadało.
Dobra, wsiadaj. Czemu nie wsiadasz?
No wsiadaj!
No, wsiądziesz czy nie?
Na co ty czekasz?
To jest tak żałosne, że aż śmieszne.
Ja już myślałem, że wsiadła.
Ludzie, zatrzymajcie, bo mi się jeszcze krzywda stanie.
No dobra, stój, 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 stój!
Nie będę siedzieć z tyłu.
No, no dobra, no to chodź tu, ja cię wpuszczę. Chodź, ja cię wpuszczę. Jedź. <laughs> Dobra, chodź Karinka, żartowałem, chodź. Jedź. <laughs>
Co ona mówi? Nie słyszę. Co, Karynko? Czemu nie wsiadasz? Ile razy ja będę podjeżdżał?
Nie wiem, czy ja sobie taksówką wrócę.
No nie denerwuj się tak, no chodź, dobra.
Ale o co ci chodzi w ogóle?
Nie, dobra, już bez żartów.
Ciężko kazałeś mi kupić picie, które teraz dźwigam.
No dobra, chodź bez żartów, no dobra, chodź. Ja cię wpuszczę. Chodź, wsiadaj. No ja już wysiadam, chodź.
Bez żartów.
No to wiesz.
No to chodź, no chodź.
Ale już nie mam siły na twoje głupie pomysły jakieś.
No chodź.
Haha, no dobra, bądź poważnym człowiekiem, bo naprawdę zaraz wybuchnę.
No ja tylko się ustawiam dobrze do wsiadania, o co ci chodzi?
No dobra, weź ty z tyłu siądź, no co ci za różnicę robi?
Dobrze, proszę mi drzwi otworzyć.
Proszę, wsiadaj.
No kurde!
No czemu nie wsiadasz, no?
To nie jest w ogóle śmieszne, to jest żałosne. No stójcie, kurwa.
Słuchaj, będziesz musiał ją ochlapać najbardziej jak się da. Karinę.
To my nie przyjechaliśmy auta umyć tylko?
Nie. Przyjechaliśmy ją ochlapać tak naprawdę.
<laughs> Serio?
No.
Ona się zdenerwuje strasznie, bo ona ma ciuchy białe.
Widzisz, że ja był zdenerwowany?
No dlaczego ty chcesz? Czemu mi każesz takie najgorsze rzeczy robić?
No bo ty też nic nie robiłeś.
Nie?
Nie.
No,
Teoretycznie ja miałem denerwować przez cały dzień, no ale wyście się tak braliście do...
no to umyjmy to auto już.
Masz drobne.
Dzięki.
Te twoje żarciki to są totalnie żałosne.
Które żarciki?
No nie wiem, cały dzień ktoś jakieś durne żarty robi. To jest po prostu przechodzi ludzkie pojęcie!
Wielka wysłała? Sprawdź, czy Wielka wysłała.
Co? A, no wys...
No daj spokój, to tylko tak sobie.
Nowe buty, mam mokro w
No chodź!
Nie!
No.
Patrz to, patrz to. Słabo.
A co ona napisała?
Zobacz, jak ona wygląda, w ogóle bez twarzy.
Ładnie wyglądam.
Jest mi zimno, mam mokro w butach, w nowych butach.
Weź pokaż Karinie.
Ej, patrz, widziałaś jak ten? Ładnie wysłała mi zdjęcia Wiola.
Jak to są moje rzeczy?
Jak twoje?
No przecież to jest moja sukienka i to też jest moja sukienka i to też jest moja sukienka. Co ona robi? Jakim prawem dotyka moich rzeczy?
Co, na serio twoje?
No oczywiście, że moje, a myślisz, że skąd bym miała takie ładne ubrania?
Może podobne macie?
No to jest to moja sukienka, kupiłam ją, nie wiem.
A nie podobne macie do może?
No nie dwa miesiące temu ją kupiłam, tą kupiłam rok temu, a tą to nawet nie wiem, chyba jest tak stara, że o niej zapomniałam. Jakim prawem ona w ogóle jest...
Ale to ja, no ty mnie się pytasz?
Jakim...
Ale to co, myślisz, że ona by weszła w nie? No co ty?
No nie wiem, może <laughs> klamerkami spięła, tak jak, nie wiem, no, nie wiem.
Może kupiła takie same czy coś? Klamerka kupiła.
Jest w naszym domu, wróciła z jakiejś meliny, na brudne ciało nakłada moje ciuchy czyste.
No dobra, daj spokój, po co tak?
No nie daj spokój, masz jej coś powiedzieć.
A co mam mi powiedzieć?
<laughs>
Zimno mi jest.
Co ja mam... To, o, to masz tu jej chłopaka, to powiedz mu, żeby powiedział jej.
Ale co ja mam powiedzieć?
Napisz jej, że, że brzydkie.
Ale skąd ja mam co? No to napiszę jej, żeby...
Że nie w swoich ciuchach. Że bez pytania się nie pożycza.
No nieładnie zrobiła w sumie.
Dobra, no to co, lecimy, nie? Ale dzisiaj wyglądasz pięknie, Mariusz.
Dziękuję.
Ja już nie mam siły.
A ja nie?
Mogę też?
No.
Nie.
<laughs> Ała!
Nie, jeszcze to.
Co?
No to.
Ale w sensie?
No moje sukienki.
Co, ładnie?
Ja
No
Karinka?
pierdzielę!
ładne, ładne sukienki, bo moje, no.
Ładne, no ładne.
Czemu ta leży na podłodze i dlaczego w ogóle bez pytania wzięłaś cokolwiek?
No nie, nie pozwolę.
Jeszcze mówiłaś, że...
Przecież ja, że mogę sobie coś po, poprzymierzać.
Jeszcze rzuciła... Nic takiego nie mówiłam.
Mówiłaś.
Nie
Mówiłaś kilka
Ja
mówiłam nic
dni temu.
pierdzielę,
takiego.
Tak.
masakra, ty.
Karinka, nie kłam. Mówiłaś, że mogę sobie poprzymierzyć, no to skorzystałam z swojej oferty.
Ja nie... Ja... Przecież ja nie kłamię. Możesz sobie przymierzyć, ale trzeba się najpierw zapytać.
O nie.
No ale wcześniej mi pozwoliłaś, no mówiłaś, że nie muszę się pytać.
Aż mi się duszno zrobiło, ty.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem w ogóle, co się tu dzieje. Może, nie wiem, weźcie moje rzeczy, yy, posprzedawajcie, sukienki wystawcie.
A mogę iść jeszcze powiększe? Po więcej sukienek?
Jasne, wszyscy u góry jest jeszcze moja bielizna. Bierzcie co chcecie.
Gdzie jest twoja bielizna?
W szufladzie, w garderobie.
Nie potrzebujesz?
Nie, po co mi?
Bogacie pójdzie. Nie potrzebujesz bielizny?
Po co mi? Jak wszyscy się rządzą moimi rzeczami, po, po co
Ja wezmę twoją bieliznę.
Co za zboczy?
mi?
Ja nawet kiedyś ci podbierałem bieliznę, ale to nieważne.
To sobie wezmę je do domu, dobra?
Co?
Wiesz, rób co chcesz. Ja już po prostu, już tyle się nadenerwowałam, że już po prostu mam dosyć.
To co, mogę jeszcze zobaczyć te inne sukienki?
Nie wiem, co tu się dzieje, żenujące, jestem zdenerwowana i zmęczona.
A mogę iść zobaczyć te inne sukienki?
No idź razem z Mariuszem, bo przymierzajcie sobie majtki moje, no. Czy to jest normalne? To, co się dzieje w naszym domu.
Nie wiem, daj mi na chwilę telefon, muszę sprawdzić, bo się rozładował.
Nie wiem, gdzieś chyba przy wejściu, jak ściągałam buty, zostawiłam.
Gdzie?
Na parapecie.
Mariusz, chodź już nie miesz! Nie, rzeczywiście. Oj, okularki jeszcze spadły twoje, Karinka.
To proszę je podnieść, bo się połamią.
Dobra, daj spokój.
Może nawet moje włosy się ze mną nie współprają.
<laughs> Pana tego co zrobisz, bo
O.
Co ty robisz?
Ty na to pozwalasz? Ty na to pozwalasz?
Ale co?
No nie, no zrób coś z tym!
Dobra, weź, zostaw już, nie? Bez przesady.
Czemu?
Stary, przestań, co ty robisz?
Przynieś ten stanik jeszcze.
No i pozwalasz na to, tak?
Ale na co?
Dotykał mojej bielizny.
To okulary?
Dobra, chodź Mariusz, chodź, chodź, chodź na chwilę.
Chciałem sobie stanić od
Chodź, chodź na chwilę. No chodź, pogadamy, pogadamy. Masz miejsce. Słuchaj, udawaj, że masz jej telefon, udawaj, że masz jej telefon. Zawołaj ją i rzucisz do basenu.
Karina, chodź na chwileczkę. Chciałem cię przeprosić za tą bieliznę, no.
A tak na perfiniaka to zrób.
Chciałem cię przeprosić za tą bieliznę. I chciałem... Zgubiłaś coś dzisiaj w ogóle.
Co zgubiłam?
A? <laughs> No.
Telefon? Oddaj mi go.
Nie.
No oddaj.
Nie.
No oddaj go!
<laughs> Nie.
No nie stoi przy tej wodzie z tym... Ty to widziałeś? Dlaczego dałeś mu mój telefon?
No bo ja sobie się...
Dlaczego dałeś mi telefon? Ała, jeszcze mnie kopnął! No co on zrobił? Telefon tonie! Zrób coś!
To nie jest twój telefon.
Jak nie?
No nie.
Gdzie jest mój telefon? No wyłów go! Nienawidzę cię! Nienawidzę was! Mam was po, po dziurki w nosie!
Masz za swoje, masz za swoje! Karma wraca!
To ciepła woda?
Dobrze, że nie jestem taka jak ty i cię nie wrzucę.
Ja mam kamerę, Karina.
No i dobrze. To lepiej...
I twój telefon.
Ty, ty, ja chyba z tym chlorem wczoraj przesadziłem, bo mi oczy wypala trochę.
Masz, tu jest twój telefon.
Nie chcę go, bo jestem mokra.
To, to co, może wpaść?
Nie wiem, już rób co chcesz, jest mi wszystko jedno.
O nie, nie, nie rób tego.
Nie odzywajcie się do mnie.
Zamoczył się tu, zamoczył się tu.
No dobra.
Dobra, trochę się zamoczył, coś sysanie.
Karina, gacie ci prześwitują. Dupę ci widać.
Nie mam gaci.
Aha. <laughs>
<laughs> Jak to nie masz, ja <laughs> Jak się przejrzał. <laughs> Jak nie masz, jak masz, patrzyłem, widziałem.
Nie wiem, zakończ ten żenujący film, bo ja nie wiem w ogóle, co się dzieje.
Ale żadnego filmu nie nagra, po prostu vloga luźnego.
Vloga luźnego.
Vloga. Luźny vlog? To jest luźny vlog.
No to jest luźny vlog.
To jest luźny vlog. Ja mokry, ona mokra. Ciuchy mokre, wszystko mokre.
Zaraz cały dom będzie mokry.
Cóż, wydaje mi się, że nie doprowadziłem jej do takiego stanu, do jakiego mógłbym ją doprowadzić, ale nie chcę mi się już jej męczyć, szczególnie, że już wszyscy poszli, e, pojechali sobie na miasto, e, a ja zostałem tak naprawdę sam z Kariną, więc już nie będę jej męczyć. E, finalnie wyszło tak, że wszyscy ją denerwowali, miałem denerwować ją tylko ja, no ale zawsze wychodzi w trakcie prania filmu, że, że ktoś się dołączy i ktoś też chce zrobić coś, coś na przekór. W każdym razie, jeżeli dotrwałeś do końca filmu, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału. No i cóż, widzimy się w następnym filmie, czyli jutro. To chyba już jest setny odcinek, w sensie już mamy ponad sto odcinków na kanale, także ja jestem dumny, utrzymaliśmy sto dni e, daily. sto dni, dzień w dzień było daily, także mam nadzieję, że, że utrzymamy ich jak najdłużej. Do zobaczenia Państwu.